Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o mononukleozie zakaźnej, czyli chorobie wywołanej infekcją wirusem Epsteina-Barr. Wirus EBV, skrót od Epstein-Barr virus, należy do grupy ludzkich wirusów herpes, Human Herpes Virus, HHV, i ma numerek czwarty, których cechą charakterystyczną jest posiadanie materiału genetycznego w postaci DNA, dzięki czemu może on wbudowywać się w nasz własny materiał genetyczny i przejść w formę latentną, czyli uśpioną. No dobra, wiemy, że to ludzki wirus, ale jak się nim zakazić? No właśnie, o dziwo jest to dosyć mało zakaźny wirus, który nie za bardzo przenosi się drogą kropelkową w klasycznym tego znaczeniu, czyli kichaniu, oddychaniu. Potrzeba tutaj dużo większego zbliżenia. Stąd też mononukleoza często nazywana jest chorobą pocałunków, ponieważ największe ryzyko przeniesienia wirusa występuje poprzez ślinę. Dlatego też wszystkie akcje pod tytułem podziel się posiłkiem w szkołach podstawowych, gdzie na przykład 5 dzieciaków je jednego loda albo piją jedną Coca-Colę, są idealnym sposobem, w jaki można właśnie wirusem EBV się zarazić. Zarażony człowiek roznosi wirusa przez około 6 miesięcy, chociaż może i dłużej, a na dodatek w ciągu reszty życia wirus budzi się raz na jakiś czas i okresowo może ponownie zarażać. Wirus po wniknięciu w jamie ustnej replikuje się w tamtejszych błonach śluzowych, zajmuje okoliczne tkanki ślinianki, przechodzi do krwi, gdzie infekuje limfocyty B i to w nich pozostaje do końca życia w formie uśpionej. Natomiast zarażone limfocyty B stymulują limfocyty T do namnażania, a to spore namnażanie prowadzi właśnie do części objawów mononukleozy. Wszystko to dzieje się w czasie okresu wylęgania, który wynosi mniej więcej od 30 do 50 dni. W perspektywie kolejnych lat okresowe stymulowanie proliferacji może doprowadzić do bardzo groźnych powikłań, ale o tym powiem na sam koniec odcinka. Wystąpienie klasycznego pełnoobjawowego zespołu mononukleozowego poprzedza trwający tydzień lub dwa okres objawów prodromalnych, który prezentuje się jako osłabienie, gorączka, bóle mięśni, bóle głowy, a następnie przechodzi właśnie w pełny zespół mononukleozowy. W skład zespołu wchodzi m.in. gorączka utrzymująca się 2-3 tygodnie, zapalenie gardła z powiększonymi migdałkami gardłowymi pokrytymi często białym włóknikowym nalotem, które są naprawdę bardzo podobne jak w anginie paciorkowcowej. Towarzyszy temu również limfadenopatia, czyli uogólnione powiększenie węzłów chłonnych, a szczególnie węzłów szyi i głowy, które potrafią często być naprawdę spore, no jak taka piłka do ping-ponga. Wynika to właśnie z intensywnej proliferacji limfocytów T w węzłach, podobnie jak namnażania się ich w wątrobie i śledzionie, prowadząc do ich powiększenia, czyli tak zwanej hepatosplenomegalii.
Objawy mononukleozy zazwyczaj utrzymują się od 2 do 4 tygodni, ale poza tym mogą jeszcze towarzyszyć temu takie objawy jak przewlekłe zmęczenie, osłabienie, bóle brzucha i właśnie takie przewlekłe zmęczenie często może trwać jeszcze przez wiele miesięcy. Ale to nie jedyne objawy zakażenia. Dodatkowe objawy to na przykład nieżyt nosa z gęstą wydzieliną, czy objaw Glanzmanna, czyli obrzęk powiek i nasady nosa, który czasami może pojawiać się u dzieci. Podobnie czasami w mononukleozie towarzyszą zmiany skórne, takie jak zespół Gianotti-Crosti, czyli grudkowa wysypka na podłożu rumieniowym. Co jest ważne, ta wysypka nie swędzi. I czemu to jest ważne? Bo to nie jedyna wysypka, która może pojawić się właśnie w mononukleozie. Bo tak jak mówiłem, zapalenie gardła do złudzenia przypomina paciorkowcowe zapalenie gardła, a lekarz w POZ nie ma dostępu do zaawansowanych badań serologicznych, więc zazwyczaj po prostu wypisuje antybiotyk, jaki? No, zazwyczaj amoksycylinę i po około tygodniu brania dziecku wyskakuje swędząca, odropodobna wysypka na całym ciele. Wysypka ta może pojawić się również po ampicylinie, cefalosporynach i znacznie rzadziej po makrolidach i warto o tym pamiętać, o tej wysypce, często o to pytają. Jeśli chodzi o diagnostykę, to POZ-owa diagnostyka może polegać na wykonaniu morfologii krwi i paru badań dodatkowych i z najważniejszych właśnie może to być wykryta leukocytoza z limfocytozą, która wskazuje na infekcję wirusową oraz spory odsetek nietypowych limfocytów, tak zwanych mononuklearów. Podniesione są również enzymy wątrobowe ALAT-ASPAT związane z lekkim zapaleniem wątroby i powiększeniem po prostu w przebiegu choroby. Jeżeli chodzi o szczegółowe badania serologiczne, w mononukleozie jest to kilka rodzajów przeciwciał badanych w surowicy. Jest grupa nieswoistych, heterofilnych przeciwciał. To jest takie najstarsze badanie wykonywane testami lateksowymi i zazwyczaj u dzieci są ujemne, a u większości chodzących po ziemi dorosłych dodatnie, więc nie są dużo wnoszące. Natomiast najważniejszą rolę spełniają przeciwciała przeciwko antygenowi kapsydowemu wirusa, anty-VCA od Virus Capsid Antigen, i występują one już na początku objawów w klasie IgM, a później jeszcze w trakcie choroby pojawiają się również w klasie IgG i te właśnie anty-VCA i IgG pozostają już do końca życia i świadczą o przechorowaniu mononukleozy. Inne, z którymi możecie się spotkać, to przeciwciała przeciwko antygenowi wczesnemu, Early Antigen, czyli anty-EA, i te mówią nam, czy wirus się namnaża i stanowią naprawdę niezły sposób, żeby zróżnicować, czy mamy do czynienia z przechorowaniem, gdzie anty-VCA w klasie IgG będą dodatnie, ale wtedy nie ma anty-EA. Ale jest też na przykład przewlekłe czynne zakażenie, gdzie wtedy anty-EA będzie dodatnie i anty-VCA w klasie IgG również będzie dodatnie. Ostatnie przeciwciała to anty-EBNA, czyli przeciwko antygenowi jądrowemu. Nazwa i skrót jest od Epstein-Barr Nuclear Antigen, Antibody, tak? I te EBNA pojawiają się dopiero po 4 miesiącach od infekcji i utrzymują się do końca życia, więc na przykład dodatnie anty-VCA i ujemne anty-EBNA świadczą o tym, że tak naprawdę to jest początek, ostra faza choroby, świeże zakażenie, tak? Istotne jest również różnicowanie, ponieważ wiele innych chorób daje bardzo podobne objawy. Na przykład w infekcji CMV może występować nukleozopodobny zespół praktycznie kropka w kropkę identyczny. Również inne zakażenia ostre wirusami, czy ostre właśnie zakażenie WZW-A, B, czy ostra choroba retrowirusowa po zakażeniu HIV-em, toksoplazmoza, no czy też po prostu zwykła angina paciorkowcowa, które często są ciężkie do rozróżnienia. W leczeniu mononukleozy nie stosuje się tak naprawdę leków przeciwwirusowych, bo owszem, hamują one namnażanie wirusa, ale nie wpływają w żaden sposób na ciężkość objawów i przebieg choroby, dlatego stosuje się leki przeciwgorączkowe. Na gardło jakieś można przeciwbólowe ssaki dać, ale należy ogólnie pamiętać o odpowiednim nawodnieniu i bardzo dużej ilości odpoczynku, chociaż tak naprawdę towarzyszące chorobie silne uczucie zmęczenia sprawia, że mało komu by się chciało wykonywać jakieś spore wysiłki. Warto wspomnieć również o powikłaniach wynikających właśnie z choroby. Warto wspomnieć o możliwości obturacji górnych dróg oddechowych, związanej głównie z powiększeniem migdałków, okolicznych węzłów chłonnych, obrzękiem błony śluzowej czy też obrzękiem nagłośni. Natomiast w drugim, trzecim tygodniu choroby możliwe jest pęknięcie śledziony, zazwyczaj podtorebkowe, objawiające się nasilonym bólem brzucha, ale niemniej jednak powinno być klinicznie obserwowane, no bo to jest stan, który może prowadzić do zagrożenia życia. Również jak większość wirusów z rodziny HHV, o których możecie usłyszeć w innych odcinkach, właśnie EBV może wywoływać również powikłania neurologiczne, takie jak zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, drgawki, porażenia nerwów, tutaj szczególnie kłania się nerw siódmy twarzowy, zapalenie rdzenia czy zespół Guillain-Barré. Wśród hematologicznych powikłań warto nadmienić małopłytkowość, niedokrwistość o podłożu hemolitycznym albo aplastycznym, czy też obniżoną ilość granulocytów, a czasami wszystkie obniżone naraz, czyli pancytopenię. Mówiłem o latentnej postaci wirusa skrytej w limfocytach B, które stymulują proliferację limfocytów T.
No właśnie, zakażenie wirusem EBV zwiększa ryzyko w ciągu całego życia wystąpienia następujących schorzeń: zespołu hemofagocytarnego, raka nosogardła, chłoniaków Burkitta, Hodgkina czy też innych nieziarniczych chłoniaków, w tym leukoplakii włochatej czy limfoidalnego śródmiąższowego zapalenia płuc. I to jest również bardzo istotne zagadnienie i też często egzaminowane zarówno na leku, jak i w wielu innych egzaminach, dlatego warto pamiętać o tych również odległych powikłaniach wynikających z limfoproliferacji. Dzięki bardzo za ten odcinek, zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał, klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia!